Witamy w Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Suzuki Grand Vitara z dwulitrowym silnikiem o mocy 140 koni mechanicznych z 2005 roku. Zamontowaną mamy tutaj instalację BRC Sequent 32, włoski produkt z dwuletnią gwarancją bez limitu kilometrów. Oto poszczególne elementy tej instalacji. Centrala sterująca Sequent 32 przeznaczona do aut 3 oraz 4-cylindrowych. Listwa wtryskiwaczy BRC, filtr fazy ciekłej, filtr fazy lotnej i tam na dole ten srebrny element widzimy, jest to reduktor, oczywiście oryginalny BRC. Ponadto autko zostało doposażone w system lubryfikacji gniazd zaworowych marki JLM, mający na celu dodatkową ochronę właśnie gniazd zaworowych oraz zaworów. Auto spala około 12 litrów benzyny z racji swego napędu na 4 koła oraz dużych gabarytów. Gazu około 13 litrów. Na każdym przejechanym 1000 km oszczędzimy aż 300 zł. Na życzenie klienta przełącznik zamontowaliśmy po lewej stronie od kierownicy, tuż pod guziczkami od oryginalnego wyposażenia. Zbiornik o pojemności 53 litrów zamontowany został na płasko w przestrzeni bagażowej. Zajmuje dużo mniej miejsca niż zbiornik typu walcowego, pozostający do niedawna jedyną tylko alternatywą. Zbiornik taki pozwoli na przejechanie 330 km między kolejnymi tankowaniami. Wlew gazu zamontowaliśmy pod klapką wlewu benzyny. Jest to wlew z dokręcaną końcówką. Koszt instalacji do tego auta wynosi 2900 zł. Zwrot kosztów montażu następuje już po 9700 km, także bardzo, bardzo szybko. Dziękujemy i zapraszamy ponownie.